Do kogo porównałbym pracę ślusarza narzędziowca? Do komandosa. Jeden i drugi jest człowiekiem do zadań specjalnych. Zanim przyszedłem do ERKO, byłem zawodowym żołnierzem. Pozostało zamiłowanie do porządku, dbanie o każdy detal i etap zadania. Najpierw jest obróbka, potem montaż i testowanie. Czuję, że mam nad tym kontrolę. Tak samo jak gdy jeżdżę na motocyklu. Aby maszyna, nad którą pracuję, działała jak zaplanował to konstruktor, każdy element musi być precyzyjnie wykonany.
I wtedy to działa, wiem coś o tym. Jestem operatorem maszyn i urządzeń do obróbki metali. Automaty, na których pracuję przy produkcji końcówek, stworzone są przez zespół ERKO. Też przyłożyłem do tego rękę. A zaczęło się od stażu w ERKO i tak zostało. Firma ta sama, a jednak sporo się zmieniło. Jest coraz nowsza technologia produkcji i jeszcze więcej maszyn. Prawda, Lucyna?
Zdecydowanie. Gdy zaczynałam pracę w ERKO ponad 30 lat temu, to była mała kuźnia. Teraz to duży zakład. Pracę ręczną zastąpiły automaty, które trzeba nadzorować, aby wyroby dla klientów były bez zarzutu. Ale to dalej firma rodzinna. Współpracujemy, lubimy się, spędzamy ze sobą czas, także poza pracą. A jak trzeba, gasimy pożary.
Dosłownie.
Co mi daje satysfakcję w pracy? Gdy widzę, że to, co robię, działa jak należy.
Poczucie, że moja praca jest potrzebna.
Praca z fajnymi ludźmi, bo to oni tworzą tę firmę.